Gotowaliście to źle do tej pory. Oto jak przygotować domowy ser. Weźcie worek do pieczenia. Wlejcie mleko do worka. Rozbijcie kilka jajek do miski. Doprawcie solą. Dobrze wymieszajcie trzepaczką. Dodajcie kilka łyżek śmietany i dobrze wymieszajcie trzepaczką. Wlejcie mieszankę do worka z mlekiem. Zwiążcie worek. Wlejcie wodę do garnka na ogniu. Gotujcie przez godzinę. Przebijcie worek. Pozwólcie, aby odciekło pod prasą w lodówce przez trzy godziny. Spryskajcie formę olejem roślinnym. Rozbijcie po jednym jajku. Zagotujcie wodę na patelni. Umieśćcie formę z jajkami. Doprawcie solą. Gotujcie pod przykryciem przez dwie minuty. Wyjmijcie ugotowane jajka z form. Będziecie potrzebować kilku kromek chleba na tosty. Spryskajcie patelnię olejem roślinnym. Podsmażcie kromki chleba z obu stron, aż się zarumienią. Przygotowanie jest tak proste, że każdy może to zrobić, bez potrzeby posiadania specjalnych umiejętności kulinarnych. A rezultat zaskoczy Was pozytywnie. Lepszego sera nie próbowaliście.